Hej kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. Nie wiem, jaki to vlog dokładnie będzie, czy to będzie tygodniowy, czy nie, ale mam ochotę nagrywać. Słuchajcie, jest tak piękna pogoda, słonecznie jest ciepło, że normalnie aż się chce robić po prostu wszystko. Od czytania do po prostu, wiecie, spacerów i wchłaniania tego słońca. Po prostu było tyle szarych dni, że się nic nie chciało, nie miałam w ogóle zero energii. I teraz w końcu jest tak lepiej, więc fajnie. Em, kochani, tak, jest poniedziałek, jest godzina za piętnaście druga. Ja muszę lecieć e, na rozmowę e, z pracy. Właśnie się naszykowałam, bo sprzątałam cały dzień. Em, I co, co dalej? Co dalej? Potem muszę mojego synka odebrać i jeszcze lecę po paczkę, bo mam paczkę, wywieźli mi gdzieś nie wiadomo gdzie, więc są dwa adresy, w które no, ta paczka mogła pójść i trochę jestem wkurzona, bo no, potrzebuję tych rzeczy i to też nie są tanie rzeczy, bo tam wszystkie y, farby i tak dalej do włosów, które zamówiłam, więc jak ja jej nie znajdę, to będzie ciężko, um, ale pojadę w jedno i drugie miejsce i zobaczę, czy, y, czy tam to będzie, czy nie. Um, także tak, kochani, co Wam mogę powiedzieć? Czekajcie, bo mam w sumie tu na książce telefon. Um, o, czytam tą książkę, to jest um, Light Howard i Duchy z dworu e, Simon Spears um, i to jest Sean M. Warner. Um, jestem na sześćdziesiątej czwartej stronie dopiero. No i słuchajcie tak, bo mm, czytam książkę o tych wróżkach, elfach i tak dalej. Ehm, czekajcie, jak ona się nazywała? No, ale wiecie, z poprzedniego filmu. Jak nie oglądaliście, to zapraszam serdecznie. Nie pamiętam już, jak się nazywa. Encyklopedia chyba wróżek bodajże. No, to jest dość wiralowa książka, ale jakoś nie umiem się, jakby nie umiem przez nią przebrnąć, więc mówię, zacznę takie ba- taką bardziej fantastykę dalej. To jest chyba bardziej urban fantasy. Mamy tutaj główną bohaterkę, która straciła rodziców, bo zostali zamordowani i się dowiaduje, że ma bardzo dzianą rodzinę, jedną z e, najbogatszych e, w sumie w jej regionie, więc e, tam podobno jest jakiś duch, e, o którym jej kuzynka jej mówi, ale ona za bardzo w to nie wierzy.
No ale dużo różnych dziwnych rzeczy się dzieje. Tak jakby trochę wyglądało na początku książki, bo była taka burza z dużymi piorunami i wychodziło na to, że jakby jej wujek jest opętany, czy coś w tym stylu, ale ona w to nie dowierza do końca, ale coś jest nie tak, bo znalazła taki papierek z okupem, czy po prostu z dużymi pieniędzmi, które tam jej wujek musiał zapłacić komuś i tam była data śmierci jej rodziców. Więc bardzo mnie to ciekawi, ale jest dość infantylna, jeżeli mogę tak to stwierdzić. To jest chyba też książka dla dzieci moim zdaniem, bo tutaj są młode bohaterki, ale no powiem szczerze, że na razie, jak ja to mówię z moją siostrą, dupy nie urywa. No ale zobaczymy jak tak dalej, jak dalej będzie. Może musi się po prostu książka rozkręcić bardziej i nam pokaże autor, co potrafi. I na razie słucham też Welesówny od Miki Modrzyńskiej w audiobooku, bo nie mam jej w papierze. No i na razie zapowiada się też dość infantylnie, nie powiem, że nie, to jest mitologia słowiańska. No i na razie przesłuchałam chyba tylko pół godziny, więc nie mam za bardzo co o niej.
Kochani, nie uwierzycie, co do mnie przyszło! Tyryryry. <laughs> Weźcie, że nie mam tu nożyczek, a po prostu właśnie przyszła mi ta książka i jestem tak podekscytowana nią, że uh, muszę ją jakoś chamsko otworzyć, bo nie umiem znaleźć nożyczek. No. A już się powtarzam, przepraszam, jestem tak podekscytowana, że po prostu nie wiem, czy dam radę <coughs> przeczytać książkę, którą teraz czytam do końca, bo chyba będę musiała to zacząć. O! Mam! Wow! No, słuchajcie, tego tak aż nie widać, ale Ja. Jestem tak pod wrażeniem. Żelazny płomień. Hej kochani, ja trochę wyglądam niewyraźnie, bo powiem wam szczerze, że dzisiaj robiłam włosy koleżance i po prostu tak mnie zaczął kręgosłup boleć, że mówię, no nie wytrzymam dłużej, gdzieś Aria. <laughs> I dosłownie tak się zmęczyłam, taka byłam zmęczona, mówię, co się ze mną dzieje. I kurde bele, wiecie co? Pojechałam po Jadena, zawiozłam paczkę z Vinted, e, książkę, bo sprzedałam i wróciłam do domu z moim synkiem i po prostu padłam. Kamil wrócił wcześniej, na szczęście ja mówię, Kamil, ja się muszę iść przespać, bo ze mną nie jest dobrze. Słuchajcie, on mnie próbował budzić o szóstej, żebym na godzinkę przespała i ja wcale nie, nie umiałam wstać. Wstałam o siódmej, akurat chwilę przed tym, jak musiał e, iść na trening, bo on gra w siatkówkę, nie wiem, czy to kiedyś tu mówiłam. I po prostu czuję się tak, zobaczcie moje wory pod oczami w ogóle i brzuch mnie boli, nie wiem, znowu choroba, już tak mnie denerwują te wszystkie choroby. Więc moja herbatka Earl Grey wjeżdża jak złoto do mojego brzuszka i mam nadzieję, że będzie lepiej. O, od razu czuć ulgę. A oczywiście zaparowały mi się okulary. Słuchajcie, powiem wam szczerze tak. Yy, taki update to wtorek wieczór. Yy, Light Howard i Duchy Dworu, yy, Simon Pearce, yy, Sean M. Warner. Nie przeczytałam nic. Nic, po prostu nic z tej książki. Dalej jestem na tej samej stronie i w ogóle mam taką trochę niechęć i ja już wiem, dlaczego mam niechęć do książek, bo wiedziałam, że czeka na mnie Iron Flame i po prostu muszę najpierw to przeczytać, a potem resztę mi się będą bardziej podobać, bo wiecie, chciałabym taka być spokojna w tej książce, żeby nie skończyć jej za szybko, no bo ona jest tak fajna, że wiecie, że po prostu aż szkoda. Um, ale wczoraj trochę poczytałam, ale też szybko usnęłam. Jestem na trzydziestej drugiej stronie. I po prostu zobaczcie, jakie to piękne, no. Zobaczcie to. Piękna książka. No i to naprawdę jest wspaniałe, ale to jest przez to, że jestem osłabiona i chyba mam gorączkę, to To po prostu mi jakoś to nie idzie, ale słuchajcie, przyszła książka do mnie, yy, niby ma, miała przyjść z Zalando, ale nie wiem, jakieś dziwne opakowanie. Zobaczymy. Kamil mi pozamawiał, słuchajcie, książki <laughs> wczoraj. Mówi, masz, smutna jesteś. Okno skąpane w mroku, tajemnice Królestwa Shepherda, Rachel Gillig. No i tą książkę widziałam na Storytelu i mi się spodobała i mówię, kurde bele, no muszę ją przeczytać. Ojejku, jak ona jest pięknie w ogóle wydana. Jestem pod wrażeniem. Widziałam dużo na Instagramie osób, które ją czytały i mówię, kurde, w sumie może ja też. E, tym bardziej, że to chyba jest fantastyka. Chociaż nie jestem pewna. No tak, magia, królestwo i tak dalej, no. Przepraszam, gadam od czapy, bo przecież czytałam opis na Storytelu tej książki, ale wywiało. Ale bardzo się cieszę, że ją mam. I kolejna książka. Jeszcze przyjdzie jedna albo dwie w tym tygodniu książki. Kamil mi zamówił albo cztery, albo trzy. Jakoś tak, a. I mam tu moich przeklętych Marcela Mossa. Jestem w serii Echo na bodajże teraz trzeciej części. No i bardzo mi się podoba. Jest mega w ogóle kryminał. Mocny, jak zawsze od Marcela Mossa. No i nie mogę się doczekać tej części, bo na pewno będzie mega spoko. No, ja teraz przeczytam Utraceni, Zaginieni i teraz mnie zostali Niewinni, Porwani i Przeklęci. Także fajnie, mam dwie nowe książki. <laughs> Dzisiaj ta koleżanka przyszła i mówi, Gabi, ty naprawdę to wszystko przeczytałaś? Te wszystkie książki, co masz? Ja mówię, no prawie wszystkie. Ona, wow, <laughs> no nieźle, no. Yy, ale no. <coughs> Idę, słuchajcie, nie będę wam gadać od czapy. Idę może poczytać, chwilę sobie coś pooglądam, może się obudzę, jak nie, to po prostu pójdę dalej spać i nie będę dzisiaj czytać. No, ciężkie, ciężka noc chyba przede mną, albo będę spać po prostu jak zabita. Zobaczymy. Widzimy się w kolejnym klipie.